Witamy się z Wami serdecznie, my już jesteśmy w trasie. Wyruszyliśmy właśnie w naszą daleką podróż do Turcji, do Erzincan. W poprzednim filmie pokazywałam Wam nasze przygotowania do tej podróży, opisywałam też mniej więcej, jak będzie ona wyglądała, etapy tej podróży, a dzisiaj pokażemy Wam właśnie, jak będzie ona przebiegała. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak będzie wyglądała nasza droga do Turcji, to zapraszam Was do oglądania, a my jedziemy. Jest godzina 7 rano. My jesteśmy na granicy węgiersko-serbskiej. Niestety nawigacja zawiozła nas na troszkę inną granicę niż chcieliśmy. Jest to takie małe przejście i otwarte było właśnie dopiero od godziny 7, także tutaj troszkę się przespaliśmy niedaleko tej granicy. No i teraz już ruszamy dalej. Zbliżamy się do bramek. Teraz trzeba pobrać bilet, bo będziemy wjeżdżać na płatną autostradę. Wcześniej potrzebne były winiety w Czechach, w Słowacji i na Węgrzech, a teraz właśnie nie ma winiet, tylko jest właśnie taki bilet do pobrania. Jesteśmy nadal w Serbii. Przejechaliśmy ten kawałek płatnej autostrady i znowu wjeżdżamy na autostradę bezpłatną i zmierzamy w kierunku Belgradu. Najprawdopodobniej za około 40 minut będziemy w Belgradzie. Tam mamy hotel wynajęty, więc będziemy się meldować i później troszkę sobie pozwiedzamy Belgradu.
Ja widziałem ciężarówkę.
Przyjechaliśmy do naszego hotelu. Troszkę szybciej niż się spodziewaliśmy, ale mam nadzieję, że uda nam się już teraz
Jakiego
No zapytamy.
zakwaterować.
Jak nie będzie, siedzimy, pijemy coś, wiesz?
No, także idziemy zobaczyć, czy nas przyjmą teraz już.
Na jutro?
Tak, pójdziemy do restauracji.
Będziemy jutro jeść? Mamy śniadanie?
Jutro będzie śniadanie, tak.
Czekaj, mogę.
Tak, ja jestem.
14.
No niestety nasz pokój nie jest jeszcze gotowy, także musimy troszkę poczekać. Przyszliśmy sobie tutaj do restauracji hotelowej i pan nas będzie wołał, jak już będzie pokój przygotowany. Więc teraz czekamy.
Bir şey sipariş ediyoruz.
Dostaliśmy już pokój.
Bir şey sipariş ediyoruz.
Klima jest? Jest. Chociaż nie ma takiego upału. Tu mamy widok.
Baba, telewizyon. Mamo, pójdziesz potem do auta? Ale po rzeczy.
Pójdziemy potem do auta. Tak, pójdziemy po rzeczy. <laughs> Dokładnie?
A tu...
To teraz trochę odpoczniemy i pójdziemy potem coś zjeść, tak?
Patrz, jakie fajne miejsce. Wow, ten Serbii jest fajny.
No.
Serbii jest bardzo fajne.
Jest godzina 17. Idziemy teraz coś zjeść do restauracji na dół. Mieliśmy gdzieś wyjść na miasto, do centrum, ale szczerze mówiąc centrum jest trochę daleko stąd.
Idziemy, chodź zobaczymy.
A poza tym jak przyszliśmy do pokoju, to potem już nam się nie chciało nigdzie wychodzić, więc dzisiaj chyba nie będziemy nigdzie już wychodzić.
Co to to?
Tak jak mówię, idziemy teraz coś zjeść i potem chyba będziemy już cały czas w pokoju. Dzień dobry, dzisiaj mamy piątek. Za chwilę idziemy na śniadanie. Wczoraj, tak jak mówiłam, nigdzie już nie wychodziliśmy, a dzisiaj po śniadaniu wyruszamy dalej, czyli do Grecji. Tam mamy zarezerwowany nocleg, także zapraszam Was do dalszego oglądania. Tata przyjdzie zaraz.
Dwa.
Masz pół godziny.
I co? Smakuje Wam?
Bardzo. To jest pychotka. O, bardzo fajnie gilgotało.
Przyjechaliśmy na granicę z Macedonią. Wcześniej mówiłam Wam, że będziemy przejeżdżać przez Bułgarię, ale Ibrahim powiedział, że przez Macedonię będzie szybciej do Grecji, więc teraz czekamy. No jest dosyć dużo aut. Zobaczymy, jak to pójdzie, czy sprawnie, czy nie. Póki co nie stoimy w miejscu, powolutku, ale jednak się przesuwamy do przodu. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Patrz tam. Ci. Nie.
Przejechaliśmy przez granicę, zajęło nam to około godziny czasu, więc nie było najgorzej. Także jedziemy dalej. Ale ulewa nas złapała. O! A było tak pięknie, taka fajna pogoda była. Masakra.
Pokaż. Pokaż.
Przyjechaliśmy do Burger Kinga, coś zjeść.
Hepsi içiyor, sen Mirinda içiyor.
Ben hepsi içiyorum.
Ben Mirinda iç.
Szybko przejechaliśmy przez Macedonię i teraz czekamy na granicy z Grecją. Aut nie jest dużo, więc nie jest źle. Jesteśmy w Grecji. Do Kavala przyjechaliśmy około godziny 18. Poszliśmy sobie trochę pospacerować. Pogoda była dosyć chłodna jak na Grecję. Później poszliśmy coś zjeść i zameldowaliśmy się w hotelu.
W naszej podróży właśnie wyjeżdżamy z Kavala i kierujemy się w stronę Turcji.
Ale niech będzie, ale dzięki, dzięki.
Tam po drodze do Çanakkale zwiedzimy jeszcze Troję, także ruszamy.
A ty masz gazetę, zapłacę nie budu.
Jesteśmy już na granicy, przeszliśmy na razie odprawę po greckiej stronie, teraz idziemy do free shopu i później idziemy na stronę turecką. Zobaczymy, tutaj w ogóle nie czekaliśmy, był tylko jeden samochód przed nami, zobaczymy, jak będzie tam po stronie tureckiej.
Wszędzie są czekolady. Wow. Wow. Wow.
No, kolejka od strony Turcji jest dosyć spora. Zobaczymy, jak będzie w drugą stronę, czyli w stronę Turcji.
Stara. Mamo, te osy.
A tutaj spoko, malutko aut. Ale z drugiej strony zobacz, nie? Wszyscy wyjeżdżają, a my wjeżdżamy.
Muszę.
Tak właśnie wyglądała nasza droga z Polski do Turcji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zajęło nam to w sumie 4 dni, z czego 2 noce spędziliśmy w hotelu. Także nie jest najgorzej. Całkiem fajnie się jechało. Na granicach też, jak widzieliście, nie staliśmy długo. Także my będziemy teraz kontynuować naszą drogę do Erzincan już po stronie tureckiej. Ale tą podróż po Turcji pokażę Wam w osobnym filmie, bo byłoby to po prostu za długie wszystko. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania kolejnego filmu. Najprawdopodobniej właśnie w następnym filmie będzie podróż po Turcji. Także my jedziemy dalej. Dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiamy Was.